Witam, z tej strony Derylls. W tym poradniku postaram się Wam wytłumaczyć mniej więcej, o co chodzi w gearowaniu, gdzie można gearować swój ekwipunek, jakie mamy sety. Natomiast zanim do tego przejdę, jeszcze chciałem dodać parę informacji, skąd wziąć Acrasium i skąd wziąć te dwie mapki, o których mówiłem w poprzednim poradniku. Czyli chodzi o mapkę, jedna jest ona, nazywa się mapką goldową, natomiast bardzo podobnie wygląda też mapka inna, które nazywają się po prostu Secret Treasure mapami. I z nich ma się możliwość dostać raz dziennie jedno Acrasium, natomiast nie jest ono gwarantowane, dlatego sugeruję, żebyście szli na nie w czteroosobowym party. One działają na tej zasadzie, że one mają podany region, na którym to jest, na którym ta mapka występuje. Jeżeli będziecie mieć zangielszczenie, to będzie Wam łatwiej to na pewno znaleźć niż mnie. Ja po prostu mam swoje sposoby na to. Natomiast idziecie wtedy do tego Xa, otwieracie taki portal razem z całą czwórką, robicie ten dungeon i macie szansę na wydropienie Acrasium. Natomiast różnicą i je dostajecie, macie szansę dostać je z Event Chaosu. Tutaj jest właśnie ta ikona tej drugiej mapki. Jak widzicie, one się troszkę delikatnie różnią. I one mają swoje oczywiście różne rzadkości. Jak sami widzicie, też z samego Event Chaosu dostaje się też Acrasium. W sensie ma się możliwość dostać Acrasium i tu widzicie tą wejściówkę, o której mówiłem w poprzednim filmiku, że jest ona potrzebna. Natomiast możecie dostać albo goldową, albo właśnie stricte pod akcesoria. Natomiast je się robi tylko ze względu na samo Acrasium. Jeżeli dostaniecie mapkę z goldem, one potrzebują konkretnej muzyczki, żeby w ogóle móc ją otworzyć. Tutaj od razu jest ta informacja podana na białym tle. Jaka muzyczka jest potrzebna, żeby w ogóle to otworzyć. Oprócz oczywiście trzeba znaleźć konkretne, odpowiednie miejsce. Drugą mapką, która daje też Acrasium, jest to mapka z kontentu morskiego. Ona występuje, ją się dostaje losowo i kontent morski dzieli się na takie rzeczy, że możecie wyciągać skrzynki z morza, łowić ryby poprzez sieci, nurkowanie i shipwrecki, czyli wraki morskie. I z tego możecie dostać po prostu taką mapkę i ją, ona też ma Xa i musicie po prostu znaleźć na morzu konkretne takie miejsce. Akurat w tym wypadku pokażę Wam też gdzie to jest, bo już wiem mniej więcej, gdzie to jest. To jest w tym regionie, jak sobie zobaczycie, porównacie, to widać, że to jest gdzieś w tym obszarze. I tam po prostu płyniecie, wciskacie G, dostaniecie z tego Acrasium. Natomiast to jest tylko i wyłącznie mapka morska na Acrasium, a te mapki są inne, one mogą dać Wam plany do rozbudowy statków i inne pirackie monety, jakieś tam shillingi, tak. Natomiast one nie dają Acrasium i jak widać, one się różnią też wyglądem. Co więcej, następną rzeczą, którą powinniście robić, jest coś, co się nazywa Chaos Gate. Niestety nie mam możliwości za bardzo teraz tego tutaj pokazać, ale jest to po prostu event, gdzie pojawia się taka specjalna brama. Tam można iść na to od samego początku, jak się ma 50 poziom i z tego też macie 100% Acrasium. Dobrze. Natomiast wracając do gearowania. Jak sobie pójdziemy tutaj do tego miejsca, do tych tutaj mieczy, tam jest możliwość ulepszania tego sprzętu. I za chwilkę Wam pokażę, jak tylko się przeteleportuję tam do tego miejsca, to pokażę Wam, o co w tym chodzi. Ja akurat aktualnie mam set rajdowy i jeszcze tutaj zanim powiem, to tak. Po pierwsze mamy kilka setów. Mamy set z rajdów, z Guardian Raidów, o których mówiłem wcześniej, że trzeba zabić Lumerusa. Macie set z chaosów, bo też wypada calutki set z chaosów, to jest dokładnie ten jest z chaosów, a ten jest z rajdów. Każdy set potrzebuje innych materiałów do ulepszenia. Co więcej, mamy jeszcze set z life skilli, czyli ze zbieractwa i macie jeszcze set czysto z PvP. Set z PvP możecie wykrafcić, zdobyć za pomocą tych oto tokenów, które dostajecie za granie PvP na arenie 3 na 3. Po prostu musicie grać sobie PvP i dostaniecie te tokeny. Life skillowy to po prostu w zależności jaki macie life skill, o tym mogę zrobić kolejny poradnik też. Po prostu crafcicie sobie z tego set. Tutaj jest właśnie pokazane set life skillowy, jak widzicie, że potrzebuje konkretnych materiałów, żeby go sobie tutaj stworzyć broń i cały ekwipunek, całą zbroję. Tutaj macie kolejnego merchanta, u którego możecie z Guardian Raidów właśnie zrobić sobie set. Później będzie trzeba zrobić set z tieru drugiego, który jest potrzebne są jeszcze inne materiały. I tak jak mówiłem, PvP set możecie sobie tutaj zdobyć poprzez te tokeny PvP stricte. A chaosowy tylko i wyłącznie z chaosów. Jeżeli już zdecydujecie się, jaki wziąć set i sugeruję po prostu wziąć albo rajdowy, albo chaosowy, albo PvP, albo life skillowy, w sensie cały set, na tej zasadzie, żeby skupić się na jednym, tak? A broń wziąć sobie z innego. Ja ogólnie podszedłem pod stricte set cały rajdowy i łuk z chaosów. Natomiast tu już pozostawiam Wam wybór. Każdy set ma swoje bonusy, jak widzicie na zielono one są oznaczone. Jak będziecie używać English Patcha, będzie Wam łatwiej to zrozumieć, do czego, co daje każdy set. Natomiast jeśli chodzi o ulepszanie, ulepszacie to w tym miejscu i jak sobie klikniecie na daną część, zwykła część podstawowa wykrafcona ma 280 item level, widzicie to u góry. I żeby ulepszyć konkretną część, jak widzicie, musicie mieć materiały. Te materiały akurat ze względu na to, że to jest set rajdowy, potrzebuję materiałów z drugiego rajdu, czyli z takiego misia. I potrzebujecie oczywiście Acrasium. Tak samo tutaj, jeśli chodzi o set chaosowy, też potrzebujecie Acrasium. Jest inna ilość, ale to wychodzi na to samo. To mogę Wam zagwarantować. Natomiast potrzebujecie oczywiście tych kamyczków. Nie ma sensu levelować dwóch setów, gdyż za długi czas Wam zejdzie, żeby mieć tyle Acrasium. A w przyszłości będziecie craftić ten tier drugi z żółwia, który będzie po prostu miał wyższy item level, tak? A nie ma sensu. Na początku gra się po to, żeby jak najszybciej i jak najmniejszym kosztem dojść do konkretnych wyższych rajdów i wyższego kontentu. I jak widzicie, jak na przykład ta część potrzebuje innych materiałów z innego rajdu po prostu. Ale wszystkie potrzebują Acrasium, dlatego tak jak Wam mówiłem w poprzednim poradniku, jeśli chodzi o daily, dlaczego tak ważne są te kamyczki, dlaczego Acrasium jest tak istotne i dlaczego powinniście robić daily, jeżeli chcecie mieć jakiś stabilny progres z tego tytułu. Oczywiście potrzebujecie też shilingi, ale shilingi to nie jest akurat problem. Co jeszcze mogę dodać ze swojej strony?
Pamiętajcie po prostu, żeby, znaczy zainstalujcie sobie po prostu patcha zangieszczającego. Znajdziecie go na Discordzie T-Party, pod filmikiem znajdziecie linki odpowiednie. Dałem też Wam link do strony angielskiej, jeżeli ktoś na przykład wolałby sobie samemu poczytać, jest w opisie strona, która Wam bardzo dużo pomoże, z której ja korzystam też, jak czegoś potrzebuję, tylko jest po prostu po angielsku, tak? Natomiast ja chciałem Wam zrobić poradniki też po polsku, żeby każdy miał możliwość mieć jakiś komentarz, tak? Do tego, do samej gry. Gra jest dość spora, więc proponuję samemu też potestować. Polecam naprawdę samego Lost Arka, jest naprawdę przyjemną grą, pomimo tego, że trzeba używać VPN-a, żeby grać. Natomiast jest gra naprawdę świetna. I z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i zapraszam Was do mnie na kanał, na Twitcha. Tam możecie ze mną porozmawiać, zapytać i będzie na pewno mi łatwiej wtedy też wytłumaczyć pewne rzeczy, gdyż tak jak mówię, gra jest dość ogromna. Trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę i weekendu.